Dobra, wchodzimy w ustawienia. Na sam początek dostępność i na sam dół skróty dostępności. Tu ustawiamy sterowanie przełącznikami. I wychodzimy. Wchodzimy w sterowanie przełącznikami, przełączniki, dodaj nowy przełącznik, dźwięk, kląsk i stuknięcie. Wychodzimy. Teraz w procedurę. Utwórz nową procedurę. Nazwiemy auto ją na przykład, czy tam automatycznie. Przypis przełącznik, kląsk, własny gest. Klikamy, gdzie ma używać i dajemy zachowaj. Wróć, wróć i wróć. I tu mamy uruchom procedurę i dajemy automatycznie pach. I to jest cała filozofia. I teraz jak chcemy użyć, klikamy trzy razy boczny przycisk i
I don't like.
jeżeli chcemy wyłączyć, trzy razy boczny przycisk.